Przede wszystkim ten ujemny bilans wynika z tego, że zmieniły nam się trochę rynek zbytu naszych produktów. Polska głównie eksportuje na teren Unii Europejskiej, znacznie mniej eksportujemy na pozostałe kraje świata i to, co się zmieniło, to zmienił się popyt w Unii Europejskiej. Przedsiębiorcy w Unii zdecydowanie widzą nadchodzące spowolnienie i my z kolei w Polsce dostrzegamy spowolnienie, jeśli chodzi o nas, o nasz przemysł i o nowe zamówienia w tym że przemyśle. Co za tym idzie, ten eksport nam wyhamował. Te dane obejmują, te dane GUS-u obejmują pierwsze półrocze i jeszcze w nich dokładnie nie widać tego hamowania, które już widać w innych danych makro, makroekonomicznych, które produkuje GUS. Wynika to z tego, że tak naprawdę przedsiębiorcy nadal jeszcze w czerwcu kupowali na zaś. Mieliśmy zwiększony, stąd mamy tak wysoki import towarów. Przedsiębiorcy czy producenci nadal robili, robili zapasy, chociaż w tej chwili już dane dotyczące na przykład indeksu P M I pokazują, że z tych zapasów coraz bardziej schodzimy, a co więcej, mm, przez to, że schodzimy z tych zapasów, nasz rozwój gospodarczy, czyli P K B, które w tej chwili za chwilę będziemy mieli kolejne odczyty wstępne dane za drugi kwartał, mogą pokazać poważny zjazd z tych ośmiu i pół procent, które odnotowaliśmy w pierwszym kwartale bieżącego roku. Koniunkturalnie my już wchodziliśmy powoli w recesję, jeśli chodzi o nasz wzrost gospodarczy. Pandemia COVID i teraz wojna w Ukrainie zdecydowanie tylko przyspieszyły te procesy i dołożyły do tego nowe problemy, chociażby z, z, z brakiem dostaw, czy też z wzrostem cen na rynkach surowców i energii w Polsce, więc to spowolnienie nas czeka. Pytanie, jak głębokie to będzie spowolnienie? Wydaje się, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku otrzemy się, jeśli chodzi o wzrost P K B, o, o być może nawet o zero, czyli będziemy mieli taką stagflację. Ten pierwszy kwartał P K B z wynikiem osiem i pół procent, no to było swego rodzaju zaburzenie, które wynikało z tego, że nagromadziliśmy naprawdę ogromną ilość zapasów, a co podbiło nam również P K B. W tej chwili czynniki, które wpływają na nasze P K B, czyli ten bilans eksport, import jest ujemny i on pozostanie ujemny, to wpływa negatywnie. Nasza produkcja przemysłowa w tej chwili dosyć poważnie zwalnia. Indeksy koniunktury pokazują, że tak źle jeszcze w przedsiębiorstwach nie było, a przedsiębiorcy nadal obawiają się w głównej mierze wzrostu cen i kosztów produkcji. Wydaje się, że Ten etap przerzucania podwyższonych kosztów produkcji czy świadczenia usług na klientów, znaczy dobijamy do szczytu możliwości i, i dalej albo będziemy, szczególnie mikroprzedsiębiorstwa, podejmowały decyzje o, o zamknięciu działalności albo o znacznym spowolnieniu na przykład zatrudnienia czy wzrostu płac w przedsiębiorstwach. Taki cel miała Rada Polityki Pieniężnej, żeby spowolnić całą machinę i rozpędzoną gospodarkę, która się dosyć mocno rozgrzała przez ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, kiedy my po roku zamknięcia, jak my jako obywatele po roku zamknięcia ruszyliśmy nagle do sklepów, ruszyliśmy po usługi, ruszyliśmy na wakacje i bardzo dużo środków wrzuciliśmy na rynek. Tutaj w tej naszej walce z inflacją oczywiście nie pomogła polityka rządu, która była nastawiona raczej na konsumpcję niż na trwały rozwój. Dodatkowo też trzeba podkreślić, że te dwieście czterdzieści miliardów, które zostało wpompowane w naszą gospodarkę, również miało negatywny wpływ na, na inflację. Paradoksalnie nasze spowolnienie, które nas czeka, może przynieść ochłodzenie, jeśli chodzi o, o, o polską inflację. Nie spodziewałbym się jednak go wcześniej niż w zasadzie w perspektywie roku, czyli ten jesienno-zimowy okres na pewno będziemy doświadczali jeszcze poważniejszego wzrostu cen niż ten obecny piętnastoprocentowy.